Nowy projekcik, odnowienie starego stylowego radia. Tutaj mam Sonatina. Oczywiście jest jeszcze w trakcie, ponieważ to będzie zakryte. Wszystkie wnętrzności oryginalne zostały usunięte, bo już były tak zniszczone, że nie nadawały się do odnowy. W pierwszym panelu są dwa przyciski. Jest pierwszy do grzania lamp. Oczywiście jest to układ na lampach, żeby oddać jak najbardziej oryginałowi. Czyli teraz troszeczkę chwilę trzeba poczekać i zaraz uruchomimy prąd anodowy przepływający przez lampy. I mamy odgłosy radia, jest nieustawione. Tak wygląda z tyłu. Jest wstawiony głośnik Tonsila szerokopasmowy, 25, 25 W, 8-ohmowy. Tu mamy transformator głośnikowy. Układ jest to dość popularny wzmacniacz lampowy AVT 274 z wykorzystaniem tutaj jest jednego kanału, no bo ponieważ to jest radio mono w starym stylu, więc jest tylko jeden kanał. Tutaj mamy zasilanie do wzmacniacza, transformator z osłoną. Tutaj mamy radio też gotowe, kupione oczywiście do złożenia. Tutaj mamy zasilanie do radia, dwa transformatorki 3,3 V i 5 V z dodatkowymi kondensatorami dla lepszej filtracji prądu. Tu jeszcze jest zrobiony dodatkowy potencjometr głośności dla bezpieczeństwa, żeby przypadkiem na przednim panelu w radiu nie rozgłosić zbyt mocno i nie uszkodzić głośnika, więc sobie tutaj ustawiamy do jakiegoś poziomu głośność, a tam do tego poziomu z przedniego panela sobie to Rozgłaszamy. Oczywiście to jeszcze będzie poprawione, bo tu tak antena wisi jak wisi. Teraz spróbujemy coś złapać z tą anteną.
70 lat. A
Mamy, to jest chyba radio dla Ciebie. Prawdopodobnie ta antena jakby stała na oknie, to odbiór by był dużo lepszy.
Znany człowiek w historii to chyba była kobieta francuska, dożyła, mówię to z pamięci, mogę się pomylić, 122 lata żyła i 164 dni.
No i przestawiłem na antenę na okno i mamy już
Więc taki jesiat 120 lat to dorównuje nam pod względem tego rekordu, ale dojrzewanie zdecydowanie później od człowieka.
odbiór dużo lepszy, ale jak zbliżam się do anteny, już odbiór troszeczkę zanika.
no tak, Przyjmuje się, że dojrzewają w wieku 15-20 lat. Nasze dosyć skromne doświadczenia w warunkach hodowlanych potwierdzałyby to, że około 15 roku życia dojrzewają po raz pierwszy, samice są gotowe do rozrodu, samice około 2 lata, 3 lata wcześniej.
Widać nawet, jak lampy świecą.
Więc nie mamy też ani jednego innego gatunku ryby w naszych wodach śródlądowych, ani też w Bałtyku, który potrzebowałby tak długiego okresu czasu, żeby osiągnąć dojrzałość płciową i żeby rozrodzić się.
Teraz. No jak na razie tutaj na naszym terenie nawet z anteną złapałem tylko dwie stacje.
A to też jest odpowiedź na Pana pytanie, jaka była przyczyna.
Tak jak teraz jest Radio Dla Ciebie i niezawodne radio, które odbiera wszędzie, w każdych warunkach, bez anten, bez niczego, to jest 100,4 MHz, czyli Radio Dla Ciebie. O, przepraszam, Radio Maryja. Zaraz złapiemy je. No, co jest, nie złapało?
A harmonia z kulturą mogła cieszyć wszystkich jej spragnionych, czuwają nasi goście. Wiesław Pióro, prezes Uzdrowiska Krynica Żegiestów
Szczęść Boże, pozdrawiam wszystkich z przepięknej, urokliwej Krynicy Zdroju.
oraz Mieczysław Smyda, dyrektor Orkiestry Zdrojowej Arte Symfonico.
Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu.
Tu w Krynicy Zdroju operetka, proszę Państwa, brzmi absolutnie wyjątkowo. Rozpoczynamy naszą muzyczną kurację w Krynicy Zdroju mieszanką specjalną, czyli wiązanką instrumentalną hitów lekkiej muzy. Uwaga, uwaga, i tu kryje się pytanie do Państwa. Proszę uważnie słuchać, ponieważ będę dziś prosił o wymienienie choć jednego tytułu arii z tej oto wiązanki operetkowej. Przed Państwem Orkiestra Arte Symfonico pod dyrekcją Mieczysława Smydy.
O, może usłyszymy jakąś muzykę. O, nawet dobrze. Się. O. I tak się prezentuje radyjko.